Panie Marszałku, Wysoka Izbo, pozwolę sobie nie zgodzić się z argumentacją co do zalet bankowego tytułu egzekucyjnego pana posła Szulca, ale o tym za chwilę. Na początek o rocznicy, bo mija właśnie 70 lat od wprowadzenia w Polsce bankowego tytułu egzekucyjnego wzorem rozwiązań radzieckich, w których to wyciągi bankowe miały moc dokumentu urzędowego. Ich wiarygodność nie mogła być przedważana przez nikogo, ani przez obywateli, ani nawet przez sądy. W latach 89 i 1997 przeprowadzono nowelizację prawa bankowego, ale miała ona charakter ograniczony i w sposób istotny nie dotyczyła bankowego tytułu egzekucyjnego i stąd mamy aż do dzisiaj 70 lat bankowego tytułu egzekucyjnego. Przy czym kiedyś te bankowe tytuły egzekucyjne wystawiały banki państwowe, Narodowy Bank Polski, Bank PKO, może inne banki. W tej chwili BTE wystawiają przede wszystkim podmioty komercyjne, które jednostronnie wystawiają BTE. W ciągu 3 dni na zamkniętej sesji sądu bez wiedzy i udziału klienta uzyskują klauzulę wykonalności i z tą klauzulą wykonalności komornik zgłasza się do przedsiębiorcy, do dłużnika będącego konsumentem i bez większych problemów może zająć jego majątek czy jego pobory. Poseł wnioskodawca mówi o skali tego zjawiska. Ta skala rośnie cały czas. Już w ostatnich latach pan poseł mówił o 700 tysiącach. W tej chwili ilość wystawianych rocznie BTE przekracza już 1 milion rocznie. A według opinii Federacji Konsumentów najwięcej egzekucji opartych na bankowym tytule egzekucyjnym dotyczy kredytów dla osób fizycznych, niespłaconych zadłużeń na kartach kredytowych, kredytów samochodowych, konsumpcyjnych oraz innych kredytów zaciągniętych na różne wydatki. Prawo do sięgania do BTE bank nabywa jeszcze zanim wierzytelność powstanie, bo decyzję o udzieleniu kredytu bank zwykle uzależnia od tego, czy kredytobiorca podda się egzekucji poprzez bankowy tytuł egzekucyjny. I w tym sensie przy zawieraniu umowy kredytowej klient banku znajduje się de facto w sytuacji przymusowej. Rozwiązania dotyczące BTE są w sposób oczywisty korzystne dla sektora finansowego. Natomiast twierdzę, że instytucje finansowe nadużywają BTE i korzystanie przez banki BTE doprowadziło do upadłości wielu polskich przedsiębiorstw, a wiele prywatnych osób do bankructwa, gdyż bankowi zdecydowanie łatwiej jest wykorzystać ten instrument, wykorzystać BTE, aby wszcząć egzekucję, niż prowadzić skomplikowane często postępowanie układowe, ugodowe z kredytobiorcą.
Zwolennikiem BTE jest w sposób oczywisty również Komisja Nadzoru Finansowego. Przewodniczący Andrzej Jakubiak powiedział, że wyeliminowanie z obrotu tytułu BTE z obrotu prawnego spowoduje, że banki sięgną po inne instrumenty o podobnym charakterze. A wiceprezes Związku Banków Polskich dodał, że z przeprowadzonej symulacji wynika, że przy zadłużeniu klienta na 100 tysięcy w razie konieczności skierowania sprawy o zapłatę do sądu opłata będzie wynosiła 500 zł, a uruchomienie, nadanie klauzuli wykonalności BTE to koszt jedynie 50 zł. Ale w związku z tym pytanie, jeżeli BTE jest tak korzystnym rozwiązaniem, to dlaczego, i tu też uwaga, dlaczego to rozwiązanie nie funkcjonuje w innych krajach? Już nawet na Węgrzech nie funkcjonuje. Orban, do którego mamy bardzo wiele zastrzeżeń w różnych innych sprawach, doprowadził do likwidacji BTE również na Węgrzech. W tej chwili BTE jest... Co? W tej chwili funkcjonuje tylko w Bułgarii. I no, czy tańszy kredyt jest? Czy wobec tego mamy najtańsze, wobec tego czy możemy postawić, zgodnie z tym, co poseł Szulc mówi, że mamy w Polsce najtańsze kredyty? No chyba nie. Problem, kontrola sądowa, o której tutaj pan poseł mówił, jest fikcją, dlatego że sąd, wydając klauzulę wykonalności, wedle obowiązującego prawa nie sprawdza, czy w danym przypadku bank nie popełnił błędu i czy roszczenia są zasadne. Tytuł egzekucyjny może dotknąć i dotyka często osób również tych, które nigdy nie zaciągały kredytów, a jedynie padły ofiarą oszustw. Są rzeczy, których nie da się naprawić. Takim wehikułem był PRL wówczas, kiedy powstał bankowy tytuł wykonawczy. Wielu próbowało go reformować i państwo tym projektem staracie się reformować też BTE, ale tego nie da się zlikwidować, nie da się zreformować. Rozwiązanie jest proste. Zlikwidujmy w polskim systemie prawnym bankowy tytuł egzekucyjny. Ponieważ czas mi się skończył, jeszcze dwa słowa o samym projekcie. Oczywiście projektowany projekt ustawy ma na celu zwiększenie ochrony i praw konsumentów będących klientami banków w sytuacji wystąpienia instytucji bankowego tytułu egzekucyjnego, wprowadzając szereg zabezpieczeń, raczej kosmetycznych zabezpieczeń, no może poza tym jednym, że będzie konieczność poinformowania o uruchomieniu procedury bankowego tytułu egzekucyjnego przed ściąganiem wierzytelności. Oczywiście te wszystkie założenia projektu w intencji projektodawców są słuszne i należy je poprzeć, dlatego jako Twój Ruch wnosimy o skierowanie projektu do komisji i w komisji będziemy nad tym projektem debatować, aczkolwiek zakończę również tym.
Dziękuję.
Jedynym rozwiązaniem słusznym byłoby zniesienie, wyeliminowanie z polskiego systemu prawnego bankowego tytułu egzekucyjnego. Dziękuję.